Obywatele i obywatelki, zwracam się dziś do Was jako ekspert Ministerstwa Sportu, Komisji do Spraw Sportu. Zwracam się do Was w sprawie wagi najwyższej, bo przed nami nowy odcinek Awantury o piłkę. Witam Was bardzo serdecznie. Moim gościem, czy moim kolegą, czy współprowadzącym nawet jest Patryk Smyk.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Tak, ekspert, ekspert do spraw piłki w Ministerstwie Futbolu i Sportu.
I nie tylko.
Tak jest. Patryk, ty byłeś kiedyś młody?
No, kiedyś byłem młody.
Kiedy to było mniej więcej?
No, dziewięćdziesiąty siódmy rok. Takie to czasy mojej młodości. Przewrót, zmiana ustrojowa.
A pamiętasz ten swój pierwszy finał Ligi Mistrzów, jak się urodziłeś? Bo to jesteś z lutego, tak?
Tak, tak, pamiętam.
I kto wtedy wygrał?
Wtedy? Wtedy wygrała Olympique Marsylia. Z Dyskobolią Grodzisk Mazowiecki byli w finale.
<laughs> Grodzisk Mazowiecki, powiadam.
Tak.
A, bo to kiedyś tak, dobra. Nieważne. No, bo generalnie ja chciałem dzisiaj porozmawiać. Przepis o młodzieżowcu. Co o tym uważasz?
To jest bardzo kontrowersyjny przepis o młodzieżowcu.
No.
To jest po prostu podziały polskich działaczy, po, podziały wszystkich, podziały piłkarzy, podziały trenerów. No, przepis o młodzieżowcu jest jaki jest. Mieliśmy dużo historii związanych, no niekoniecznie miłych zawsze z przepisem o młodzieżowcu.
Mhm.
Ale moim zdaniem to wymaga reformy, bo to nie, nie może być tak jak jest.
O czym mówisz? O jakiej reformie?
O tym, że musi grać młodzieżowiec. To jest skandaliczne. To jest ograniczanie, to jest ograniczanie potencjału drużyny.
I co chcesz zreformować? No ale co chcesz zreformować z tym?
Ja? To nie jest moja, to nie jest moje zadanie, to działacze w związku muszą reformować.
Okej. Ja tak, ja myślę, że tu powinna być reforma, że zamiast polskiego młodzieżowca powinien grać stary Słowak. Co o tym uważasz?
No tak, no to jest dobry pomysł, bo starymi Słowakami ta liga stoi. Mieliśmy wielu starych Słowaków. Stary...
Pamiętasz Termalika?
A ewentualnie możemy pójść na ustępstwo i zrobić stary Słowak albo stary Hiszpan w każdej kadrze meczowej.
A co z Polakami młodymi?
Z młodymi Polakami, no jest jak jest, nie ma kim grać. No to jak, jak chcesz brać młodego Polaka, jak on nie daje poziomu? No szanujmy się. Ilu, ilu już takich było?
No tak.
Wystarczy wspomnieć jedno nazwisko.
No.
Nie wiem, czy pamiętasz? Był taki młody talent, młody, gniewny, Piotruś Kopaczewski.
Pio- A, Kopaczewski, pamiętam. Wiesz co, pamiętam jego ojca, bo też mu mówiłem.
Waldek Kopaczewski chyba.
Waldek Kopaczewski, ja mówiłem, czteroletni Piotruś tam biegał, wykopyrysnął się. No wiesz, taki biegał, to ja mu powiedziałem, żeby go na futbol zapisał.
I on na amerykański go zapisał.
<laughs> No tak, na samym...
Bo nie zrozumiał, no. Takie, takie czasy były, no.
No tak, no ciężkie czasy były, wszyscy pamiętamy, ale
Ale dlatego Piotrek Kopaczewski był zawsze dobry fizycznie, bo rok potrenował ten futbol amerykański.
kopał daleko.
Tak.
Tylko z, ręk z rękoma, a był grał w polu.
Było Piotr Kopa Kopaczewski.
On był, no bo on też był łącznikiem z tego co pamiętam, a teraz wiesz, za naszych czasów ta rola była jakby popularna, ale łącznik i libero, ciekawe.
Tak, to był łącznik lub libero w skrajnych sytuacjach.
Pamiętam, coś z tym Piotrusiem było, tak? Coś, coś było, że On w e, osiemnaście lat, e, a on nie był w, e, w Tłokach Gorzyce najpierw?
W Amice Wronki. Był, ale potem przyszedł do Amiki Wronki.
Mhm, tam chyba trzy piłki były, jeśli chodzi o ekwiwalent.
Mhm. I dwa worki kiełbasy jeszcze.
O ekwiwalent za wyszkolenie. Ale taka dobra była. Gorzycka kiełbaska dobra.
No, ja robiłem ten interes, to wiem jakie były, wiesz, no.
<laughs> No to Patryk to tam wszystko by ogarnął, oczywiście.
Byłem przy tym, no.
No i jak to było z tym Piotrusiem? Bo ja pamiętam, on był zawsze, wiesz, taki zaangażowany, waleczny, tylko nie grał w dorosłej kadrze, on grał w drużynach U piętnaście.
Tak, w U piętnaście grał Piotruś Kopaczewski, grał w C L J-kach, ale zawsze się wyróżniał i trener Górski go brał zawsze na ławkę, ale na tej ławce długo siedział strasznie, nie mógł zadebiutować, tak czekał, czekał na swoją szansę, osiemnaście dziewiętnaście lat, dalej w tych młodzieżowych piłkach grał i coś, coś tam nie pykło, ale po dwóch latach, jak już te dziewiętnaście, po dwóch Górski zadecydował, to jest moment, damy Piotrusiowi Kopaczewskiemu zadebiutować.
No. Okej. No.
Tylko wiesz, co się wtedy okazało?
Co się okazało?
On był ze stycznia i już nie był młodzieżowcem, jak debiutował.
No, ale trener Górski, no, trener tysiąclecia, ale on nie musiał rachować wszystkiego.
O. I musieli płacić karę wtedy. Wtedy, wtedy musieli karę za to płacić, bo źle, źle, źle się obliczy, obliczyli, bo Kopaczewski miał spełnić limit, a już nie był młodzieżowcem, nie miał kto spełnić.
Za to, że nie wszedł mu... A
Bo tam średnia wieku w drużynie było trzydzieści dwa lata i Kopaczewski, Kop-, Kopaczewski strasznie zaniżał.
normalna średnia. Normalna średnia Kopaczewski. No ale wiesz, musiał... Ja pamiętam, jak to było, jak młody wchodził do szatni, to wiesz, musiał kibel grzać starszym.
No oczywiście, że tak. No jak już wszedł do szatni, to już był luksus, to już był przywilej.
No, przebierali się na korytarzu często, nie mieli wody.
Jeszcze wk-, wkręty musiał, te stare niemieckie wkręty do butów wkręcać.
Tydzień. Też jak jakaś mina się znalazła w budynku klubowym, to też musiał rozbrajać.
No oczywiście, że tak, no. Kto by wzywał saperów, no.
No, oczywiście, no taniej było, wiadomo, no. Takie czasy, takie czasy były. No i tak, i co z tym młodzieżowcem? Bo ja wiem, że ty rozmawiałeś z prezesem Kuleszą i że jest szansa na zmianę.
Rozmawiałem. Mieliśmy długie rozmowy z prezesem, bardzo owocne.
No ale to w sobotę, bo ja do ciebie się próbowałem w sobotę dobić, ale jakiś taki od dwunastej już tak bełkotałeś coś.
Póki co jeszcze nie... A to cię-, ciężko, ciężko. No bo byłem zajęty rozmową z prezesem.
No tak, no cały dzień, no cały dzień miał negocjacje, wiadomo.
Yy, cały dzień od, ra-, o-, od rana do wieczora negocjowaliśmy.
O Jezus, współczuję, bo <laughs> trener Kulesza to jest bardzo twardy negocjator, no.
Ale ba-, bardzo twardy zawodnik, tak. Ale nie ustępowałem. Były owocne rozmowy, ale jeszcze nic nie ustaliliśmy. Ale było owocne, postawiliśmy fundamenty pod tę dyskusję.
Brawo.
Myślę, że do następnego Euro damy radę to zmienić coś w tej, w tej materii.
Ale do tego w Gruzji, czy do tego w Armenii?
Do tego o Gruzja ma z Armenią podobno, albo to jest zakulisowa informacja, mają się dogadać, robić razem.
Bo... <laughs> Ale nie, no.
Boisko w Górskim Karabachu ma być.
Ojej, to takie, żeby przełamać, wiesz.
Przełamać lody, tak.
Tak, bo tam też wiem, że będzie młodzieżowe Mistrzostwo Europy. Szwajcaria, <laughs> Szwajcaria, Szwajcaria, no prawie. Serbia, Albania też.
Tak. To też takie, wiesz, łączenie ponad podziałami.
Fajnie, fajnie to wymyślili. Tak, pomimo ogromnej nienawiści to jednak zorganizują.
Przez piłkę nożną.
No ja na to czekam.
A wiesz, na co jeszcze czekam?
Na co czekasz?
No żeby z tymi licencjami coś zrobili. Normalnego.
No tak, no licencje trenerskie, licencje działaczy, no to też jest tyle biurokracji.
No. Tak, no licencja w ogóle trenerska. Po co jest coś takiego? Czemu nie mogą być trenerzy tacy sobie?
Czy, czy trener Górski miał licencję? W jego czasach jeszcze nie było tych licencji. Nie miał, nie miał.
Tak. W sensie tak, że, że nie było wtedy licencji.
Tak, ja, i dlatego nie miał.
Tak.
Jak nie było licencji, nie miał licencji. A jak trenował świetnie, potrafił młodych wprowadzić do zespołu Kopaczewski, Kopaczewski mówiliśmy, młody wprowadzony, dwudziestojednoletni.
O! Piotrek. Ale też z tym Piotrkiem, on miał w kadrze też zdebiutować, ale to też nie wyszło, bo też przepis o młodzieżowcu był wprowadzony, bo my graliśmy wtedy Puchar Króla Tajlandii w tym osiemdziesiątym siódmym.
Mhm, tak, tak. Z Filipinami słynny mecz.
Filipiny wystawiły krajówkę, ale niestety się nie udało. No też Kopaczewski, no ma ten jeden A przy sobie, bo wtedy jedyny mecz, który zagrał przez tam siedem lat, no bo był młodzieżowcem cały czas. No ale dobrze, bo...
Ja pamiętam, no dwanaście minut wtedy zagrał. Trzy kontakty z piłką w tym czasie.
No ale ten, pamiętam, ten jeden...
Ale to był obiecujący debiut.
Jedno przyjęcie było udane, dwa nie, ale...
Tak.
No ale dobrze, bo uciekłem od tematu, od tematu tych licencji. No jak to ma być z tymi licencjami? No mówisz, że nic nie ustaliliście z, z tym, z Kuleszą, z, z Czarkiem Kuleszą.
Nie, nie, nie powiedziałem, że nic nie ustaliliśmy, powiedziałem, że położyliśmy fundamenty i były owocne rozmowy. Taka jest ofic-, taki jest oficjalny przekaz.
No ale, a pani, przypominasz sobie jakąś historię z tymi licencjami?
Z tymi licencjami. Wiesz, jak ja robiłem licencję moją na agenta, jak musiałem dopinać transfer Kopaczewskiego na ostatnią chwilę oczywiście, bo takie były czasy, nie było komu dopinać, musiałem ja to robić.
No. No. Ty, bo do mnie Kulesza napisał.
Ale co napisał?
No, że druga tura dzisiaj, o szesnastej. Ojej.
No dobrze, trzeba będzie porozmawiać. Ale tak, wracając do Kopaczewskiego, ja musiałem sam drukować podanie o licencję, rozumiesz to?
Ojej, czaj. No. No, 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 czekaj, bo tu coś mi tu pisze.
Samemu.
Dobra, nieważne, coś, że jakiś mecz kupić trzeba, czy sprzedać. No.
Kupisz, Tomasz, kupisz to. Mecz, mecz gra dzisiaj, towarzyski, charytatywny grają dzisiaj.
No, fajny chłopak, no, kolega nasz, no. No tak, tak, no.
No i musiałem sam drukować, rozumiesz to? A weź w dziewięćdziesiątym ósmym roku, pozyskaj tusz do drukarki. To nie były łatwe sprawy. I ze, ze, zero, zero pomocy ze związku.
Nie mogłeś napisać po prostu? Nie mogłeś po prostu napisać?
Nie, nie miałem długopisu wtedy. Miałem tylko drukarkę i komputera.
A ołówek? Nie miałeś ołówka z Ikei chociaż?
Nie było wtedy Ikei, Ikea to wprowadziliśmy później.
No ale szwedzkie hot dogi już były.
Były i to się w Szwecji dobrze rozwijało, ale ja wiesz, ja działam na naszym lokalnym rynku.
No, no wiesz, w pięćdziesiątym ósmym. No, ja tak sobie przypominam, mówi też tu Czarek ogląda nas na żywo, przypomina mi taką historię z Groklinem, gdzie Groclin też nie miał tuszu, ale mieli długopis i jak przyszła pora na wniosek licencyjny, to napisali: mamy podstawy, żeby mieć wniosek i uśmiechnięta buźka na dole.
Tak, fajny taki podpis był u prezesa, no.
Fajny, fajny. No też działacze, działacze się spotkali później tej komisji licencyjnej, no i oni byli tacy zdziwieni, nie?
Humorystyczny strasznie.
Bo jeden tam klub nie dostał, nie dostał, bo inżyniera klimatyzacji klubowego nie był podpis.
No to była poważna fucha kiedyś.
No i no nie, no to tak, no wiadomo, ale no to wiesz, nie było podpisu, to nie było, nie było podpisu na licencji, że tak to ujmę.
<laughs> No tak, no.
Nie było. No, a tam po prostu, wiesz, napisałem długopisem, uśmieszek taki duży. No i był P S, no dajcie na tą licencję.
No ale nie uśmiechnąłbyś się i coś takiego zobaczyć, taką miłą prośbę.
No ale Prezes też tam napisał postscriptum drugie, że mam pieniądze. No i komisja licencyjna nie była do końca przekonana, ale pamiętasz, jak to było? Chyba ostatecznie dali im tą licencję?
Tak, dali taką pół, pół licencję. To była taka licencja, że mogli grać, ale tak pod stołem, nieoficjalnie, tak.
Tak. No też tu mi Kulesza też, też Czarek przypomniał, że miała być lepsza czcionka.
Lepsza szczęka. A tak, bo to Times New Romanem musiał być czternastką wyjustowanym, podkreślonym jeszcze. To był taki wymóg P Z P N specjalny, że musiał być tekst podkreślony. No a był taki jeszcze jeden problem, jeden rażący problem polskiej piłki w tamtych czasów. Tam młodzieżowiec to...
Abstynencja?
Nie, abstynencja to później wprowadzili jakieś woke zasady abstynencji. E, chodzi mi o nepotyzm. To był...
To był problem według ciebie?
To jest problem w ujęciu metaforycznym.
No ale jaki metaforyczny? My tu się w metafizykę nie bawimy.
Ale co, co myślisz o nepotyzmie?
Popełniliśmy myślozbrodnie.
Czy to jest, czy to był właśnie ten problem, o którym dużo ludzi mówi?
Lubię. Lubię, stosuję.
No jesteś owocem nepotyzmu, no nie ukrywajmy, no.
<laughs> No wiadomo, no ale to, wiesz, no samo z siebie się, no wiesz, to samo z siebie, no się nie, nic nie zrobi, no.
Nazwisko Sawicz, Sawicz w kuluarach się...
Jak to mówił Mariusz Pudzianowski. I tak było właśnie z rodziną.
No tak, rodziny się nie wybiera.
No wiesz, no bycie siostrzeńcem,
Ale w związku już rodzina pomaga wybierać.
bycie siostrzeńcem Grzegorza Laty też swoje robi, no.
Ty jego dziecko do chrztu trzymałeś.
<laughs> Tak, pamiętam, no miałem, no byłem po komunii świeżo i nie ukrywam, to była mega zakrapiana impreza, ale nie będę tutaj wspominać więcej o tym.
Nieskromnie mówiąc, no. Ale jaka przyjemność. Ale wróćmy do nepotyzmu.
Przyjemność.
Co, co ty myślisz?
Strasznie uciekam od tematu. Nepotyzm według mnie to jest bardzo dobra rzecz, bardzo potrzebna rzecz i zobacz, yy, wiele transferów na nepotyzmie się oparło.
To taka trochę pozostałość monarchii w sumie w związkach piłkarskich.
Tak, monarchia dziedziczna, jeśli chodzi o bycie prezesem i działaczem.
Tak, ludzie się, ludzie się już znają, wiesz, w domu się rozmawia o tych działaczach, o byciu baronem, no tu dziecko naturalnie.
No tak, no. Zobacz, są kulturalne domy, na przykład, że się z kulturą, że ojciec, matka, artyści, że dziecko też artysta, to tu są dzieci działaczów.
Tak, dziecko też artysta. I tu czemu tak nie może być? No, dzieci działa, dzie, dziecko działacz, zawód działacz.
No tak, bo tego się, to jest taki chłopski rozum, bo tego nie ma tutaj wykształcenia celowego w tym kierunku.
Zawód dziecko działacza. Tak, i to, to w ogóle nie jest łatwa fucha. Jak ludzie sobie myślą, jest działaczem, o, o, a tu trzeba, trzeba działać, no, od tego się słowo.
To nie. Trzeba działać, trzeba przynajmniej insynuować działanie, żeby cię wybrali znowu, chociaż aczkolwiek dziewięćdziesiąt dziewięć procent w związku, to wiesz, i tak cię wybiorą, niezależnie co robisz, no ale trzeba robić nepotyzm.
Był taki klub F C Spadkowicze i tam było dużo dyskusji na temat nepotyzmu. Był pan prezes Janusz Wujaszek. Nie wiem, czy pamiętasz pana Wujaszka. Taki teraz starszy dziadek, taki fajny, fajny gość.
Eee, tak, tak, no.
No. I pamiętasz, jak do kadry został włączony najmłodszy piłkarz w historii polskiej piłki? Do teraz ten rekord się utrzymał, nikt go nie pobił.
Klimek Murańka?
Nie, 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 Klimek Murańka, nie, nie ta dyscyplina.
A nie, to skok, ale...
Ale w podobnym wieku.
Klimek. No ja też Klimkowi mówiłem, żeby skakał na nartach. No ale i, jak to to on był? Krystian?
Krystianek, sześcioletni Krystianek bramkarz.
Był włączony...
Krystian Bramkarz miał nazwisko?
Tak, no dlatego od razu wiesz, to przeznaczenie.
No, z mlekiem matki wyssał tego bram to bramkarstwo.
Przeznaczenie. I miał podstawowym bramkarzem F C Spadkowicza został. Był włączony do kadry, w ogóle szokująca decyzja.
No ale słuchaj, ja pamiętam, że on miał dobre warunki fizyczne, że on miał tam metr wzrostu, także bramki były mniejsze, bo e, wtedy pamiętam, że ta liga e, na tej piłce błotnej się opiera, co ty wymyśliłeś.
No tak. I na chińskiej piłce też tam czerpali, no.
Chińska piłka, tak, to zwłaszcza, bo pierwsza połowa była w chińską, a druga była w błotną.
No i na chi-, w chińską piłkę grasz też nie masz powyżej metra. Tak, no. I były bramki do unihokeja wtedy też, tylko Krystianek miał, wiesz.
Kwestia jak miał poważanie, no.
Ale Krystianek miał w genach ten talent.
No tak, Krystianek bramkarz, na pozycji bramkarza notabene.
Siostrzeniec pana Janusza Wujaszka.
Yy, miał ksywę goalkeeper w szatni, pamiętam, młody, rzuć tu bola, rzuć tu bola, no, no kopaj bola do nas, <laughs> ino.
<laughs> Tak, no, no goalkeeper, tak, no, młody goalkeeper, chodź tu. <laughs> Tak, tak, no bo to na Śląsku takie były. No. A pamiętasz debiut Krystianka?
Mm, czekaj, to była trzecia liga wtedy? Bo wtedy, bo to od drugiej w dół się grało.
Tak, trzecia liga. Bo oni, tak, no oni spadli, oni tam potem jakieś zamieszania, potem jakieś fuzje.
Przy zielonym stoliku było awans.
Tak, pot-, wyrzucili ich z ligi, potem jakaś fuzja z kimś jeszcze.
Ojej, ojej.
No, zakręcone były strasznie te.
No i jak to było z tym Krystianem? Bo ja nie... Oni grali z West Ham Stogi.
Yy, pierwszy mecz. Tak, West Ham Stogi. Słynna drużyna, słynne młoty.
Pamiętam.
Słynne młoty ze Stogów.
Pamiętam.
E,
Ojej, się grało. Rywalizację z West Ham Stogi to po prostu nieprawdopodobne potrafił być, naprawdę.
tak, i Krystianek, no, nie miał za dużo grania, nie grał za dużo, no bo on nie był, ale prawie cały czas wyjmował piłkę z siatki, no.
No też nie był za wysoki, no ale starczyło wtedy na trzecią ligę.
Tak, niestety ciągle mu wszystko coś wpadało za kołnierz, przegrali zero do trzydziestu ośmiu. No nie był to udany debiut Krystianka.
Mhm. No ale ten trener, ten wujaszek był zadowolony z, z syna.
Tak, no Wujaszek, Wujaszek był i trenerem, i prezesem F C Spadkowiczy.
Z, bram, z bramkarza, przepraszam. No tak, bo to też nieślubny syn, dlatego miał inne nazwisko.
To był nieślubny siostrzeniec. Ale jeszcze tam była z Krystiankiem taka jedna fajna rzecz, że dzień po tym debiucie już odszedł z drużyny.
Jaka? Tak?
Włączyli go tydzień wcześniej, potrenował trochę, chociaż na dwóch treningach nie, na, na dwóch trening-, na, na dwóch treningach nie był, bo był chory, na trzecim nie był, bo miał k-, kartkówkę z przyrody.
No a gdzie on odszedł? Może do szkoły, bo <laughs> wiesz, no.
Ale po tym debiucie zobaczyli jego talent.
No ale też poszedł, poszedł do szkoły, tak? Później, czy już nie wrócił?
Tak, poszedł do...
On nie, on nie wrócił? Nie, a to nie, to nie, nie, to inny. To.
Nie, nie, to inny Krystianek.
Tak, tak, tak.
E, Cristiano ten...
Cristiano Ronaldo.
Ten z Papui Nowej Gwinei był taki.
Tak, protoplasta, no.
W Stali Mielec grał.
Protoplasta, tak.
No, ale Krystianka sprzedali do P S G za sto milionów euro, nie wiem czy pamiętasz, po tym debiucie.
No taki młody bramkarz.
No, potencjał. Ile, ile gry przed sobą ma, no.
No trzydzieści lat tak naprawdę.
No.
Ale, i, bo w tym P S G też wujaszek nie pełni jakiejś roli?
On był doradcą do spraw sportu. Była taka bardzo skomplikowana rola, zajmował się różnymi rzeczami.
Okej. To się nie nazywa dyrektor sportowy teraz?
E, teraz tak, ale to był prekursorem był pan Janusz Wujaszek, no.
Tak, to inne czasy, inne czasy absolutnie.
A jeszcze zamiatał podłogi też przy okazji. Tam były bra-, były bra-, braki kadrowe w P S G.
No jest to na sprzątaczce. Jak to się mówi, konserwator powierzchni płaskich.
Tak, no to też pan Janusz, człowiek wielu tytułów.
Tak.
No to co? Co sądzimy o nepotyzmie ostatecznie? Moim zdaniem jest spoko.
To jest piękna tradycja. A tradycję trzeba kultywować, tradycje są ważne, szczególnie w sporcie.
No, trzeba kontynuować.
Ile piłka nożna bez zmian jakichkolwiek. Ile, ile tu, od tego, co wprowadziliśmy, nic się nie zmienia w tej piłce.
No. Kropka. Ale nie kropka, bo nie do końca, bo widzę, że coś przyniosłeś nam tutaj. Proszę Państwa, yy, Yzrakien...
Na odwrót masz.
A, jak się mówi? Jak to tu jest napisane?
Jak się pisze.
Poradnik językowy dla dziennikarzy pod redakcją Jerzego Smyka, Patryka Smyka. No. I co o tym uważasz?
No, to jest piękna, piękna pozycja, no. To dla ciebie na prezent przyniosłem dzisiaj.
Ale super.
To jest pierwsze wydanie z, aut-, z autografem w środku.
Świetnie. Ojeju.
Człowieku. To jest biały kruk polskiej, polskiego bibliotekarstwa.
Tak. I kto mam pana tutaj w redakcji, można powiedzieć, tak.
Akademia Polska poleca.
<laughs> Ojej, no Akademia Alworonicza, o, to w T V P pisaliście, tak?
No.
No ale to braliście jakieś materiały?
Jak, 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 jak zakładaliśmy T V P.
No pamiętam, no było, no ale to nie będziemy się chwalić, no bo to nie jest program do chwalenia, tylko do przekazywania wiedzy.
No, to też takie stare, stare czasy. Jaką możemy jeszcze wiedzę przekazać? Może coś jeszcze o Kopaczewskim.
No ale, no Piotruś, no bo Piotruś był synem Rajmonda Kopy Kopaczewskiego, słynnego Kopy.
Powróćmy do tego wielkiego talentu. Trofeum Kopy teraz jest, słynne.
No to od Piotrusia.
Tak, no Piotrusia, no oczywiście. No. Ale Piotr go nigdy nie wygrał, co ciekawe. To tak uznaniowo.
No wiesz, no ale statuetka jest z jego twarzą, no to wygrał jakby, wiesz.
No, no tak, no to jest największe uznanie. Wygrał nasze serca. A był on wielką legendą takiego klubu, to było F C Marnowia.
Tak.
On tam się...
A to nie było Śląsk Cieszyński, oni grali w Czechach chyba.
Tak, tak, bo to była taka multiliga czesko-polska.
No to było na Zaolziu, które później było zajęte przez Polaków, także no troszkę znaturalizowaliśmy Piotrusia później.
Tak, ale Piotr wtedy zmienił pozycję, już nie był tym libero. On już się tak bardziej zajmował podawaniem bidonów na ławce rezerwowych, podawaniem piłek, bo nie było jeszcze chłopców od piłek, to Kopaczewski biegał po całym boisku, po całym obwodzie cały czas.
No. Mhm.
Tam, gdzie piłka wypadła, tam on zawsze był, miał tę czutkę.
Tak.
Niektórzy mają czutkę w polu karnym, a niektórzy mają poza linią końcową.
Mhm.
I właśnie Piotruś miał tę czutkę, ale szybko skończył karierę.
No ale on później był trenerem, tak? On był trenerem.
Tak, był trenerem, też szybko skończył, bo dwa lata potrenował F C Marnowie.
No ale co teraz robi?
Teraz w barmanem jest Piotruś Kopaczewski.
No gdzie?
A zaprowadzę cię po nagraniu.
<laughs> No ale nie, no prze...
No Piotrusia, pogadamy sobie stare czasy.
Nie, no jedenasta jest dopiero, przestań.
Grubo po jedenastej, trzy po.
No, no od rana, od rana galaretę, wiesz.
A ja jeszcze mam dzisiaj z prezesem umówione spotkanie.
No szesnastej, no słyszałem, no ale to jeszcze x godzin, to wiesz, czy ty dotrwasz?
Postaram się.
Pamiętam, bo była ostatnia rocznica śmierci wielkiego trenera Billy Herrington. Billy Herrington był taki trener w Liverpoolu, lata siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem,
A on też miał polskie pochodzenie. Miał me- meblościankę, meblościankę z Bydgoszczy miał w mieszkaniu w Liverpoolu.
bo jego dziadek, tak, ale też jego dziadek w luku bagażowym się dostał do Liverpoolu i on tam, jakby on nie był długo piłkarzem, pamiętam, on chyba nawet do Polski trafił, on grał w e, Tłoki Gorzyce też, był, był taki zespół, o którym już mówiliśmy chyba, przy Piotrusiu, przy Piotrusiu.
Tak, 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 no. Tak, chyba, chyba już był.
Y, był też Ślepsk Suwałki, no ale to chwilowe przygody.
No coś tam pozwiedzał. No nie był najlepszym piłkarzem, no nie oszukujmy się, no.
No nie, było tak jak Mourinho.
Do Kopaczewskiego mu sporo brakowało.
No to wiadomo, to inne czasy trochę były. No ale do Mourinho, tak jak Mourinho troszeczkę, bo on był słabym piłkarzem i świetnym trenerem, no tak samo wujaszek Billy, bo taką miał ksywę.
Byli, tak, wujarze, bo piłkarze go bardzo lubili, on taki był wuja w szatni.
Tak, taki, ale taki żołnierski sznyt miał.
Tak, tak, była taka musztra w szatni, że można było się pośmiać, ale były też czas na spełnienie swoich obowiązków.
No, tak, było. Był jakiś taki cytat z niego. Wstawaj chłopiec.
Wstawaj chłopiec, tak, no za- zawsze jak zmiana była, to on się odwracał, odwracał się, wstawaj chłopiec i wszyscy wiedzieli, o kogo chodzi.
Wstawaj chłopiec. Piękne. Ojej. No Billy, Billy świetny facet i on dwa razy Ligę Mistrzów wygrał.
Tak, z Liverpoolem, dwa razy z rzędu.
On rok po roku wygrał, ale nie obronił tego tytułu, bo mu zabrali.
No, były tam zarzuty o nepotyzm, było korupcja, ale no... Widać było, jak chłopaki grali za jego kadencji.
Chłopaki grali dobrze.
Dobrze grali.
Sędziowie byli może i stronniczy, ale chłopaki na tyle dobrze grali.
Ale gdzie sędziowie nie byli stronniczy wtedy?
No, tylko przy meczach Polski ze Związkiem Radzieckim. Zawsze na tych tam ruskich tam sędziowali.
Zawsze, no. Takie czasy. Ale z, z Billym Herringtonem jeszcze była taka jedna ciekawa historia, bo on bardzo szybkie samochody lubił.
Takie czasy.
On rajdy, te rajdy są w Merseyside teraz nielegalne, to od niego się wzięły.
Tak.
On robił bączki pomiędzy stadionem Liverpoolu, pomiędzy stadionem Evertonu.
Tak? No to taki duży bączek robił, tak?
No tak, no.
Taki ósemeczkę taką.
No, no, no. I bił rekordy na tym torze i teraz się ścigają w Liverpoolu.
Ojej, aż wspominkowo żeśmy skończyli. Ja myślę, że to jest dobry moment, żeby skończyć nasz dzisiejszy odcinek, bo naprawdę pomyślcie sobie o Billim Herringtonie, o wujaszku Billim. Ciepło. No i co?
Dziękujemy za dzisiaj.
Dziękujemy.
Widzimy się w kolejnym odcinku.
Tak jest.